Rozumiesz?
Siemka, tu Rehkopf.
Jeśli ktoś zrobi mi krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry.
Dzisiejszy odcinek to siódmy odcinek z serii o misjach z gry Wiedźmin. Musimy zbadać pokój barona i jego żony.
To tutaj. Kurwa, znowu się zaczęły. To wasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary. Tylko nie rób bajzlu. Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
Ściana ma inny kolor, jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Mm, może tamten obraz? Wielkością pasuje. Baron... A tu? Ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie. Pogięty kawałek świecznika. Ktoś roztrzaskał go o ścianę i przebił się do szafy. Robi się ciekawie. Rozejrzę się tutaj. Może znajdę jeszcze jakieś ślady walki. O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Sturson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad. Cholera, trop się urywa.
Mm, świerczyna. Do tego okazona
Chyba że coś tu jeszcze znajdę. Dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego.
Rozejrzałeś się już?
Poznajesz...
Mm, tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie ma.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo...
Nie obchodzi.
Dobra, idziemy do guślarza.
Pierdolno, wódki jakieś nie masz?
Z godzinę tam już siedzi.
Cholera do was wszystkich.
Co ty robisz? Czemu to przecinasz?
Zrobimy nowy model, dwuczęściowy.
Coś ty znowu wymyśliła.
Jak baron się różnie, to się robi zły. No, kto jeszcze się ściga?
Dobra. Wezmę to obozowisko. Okej. W środku wszystko. Na zewnątrz tylko ciała zostały, to pozbieram. Dobra, jedziemy dalej.
E, patrzcie, jaki
Czego tu?
Chcę pogadać z Guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Czego od niego chcecie?
Dać mu to, na co zasłużył.
A czym sobie zasłużył?
Gusła mu wskazały, że się Edrikowi w kiszkach złe zalęgło i kazał mu jarzębinę żreć. I od tej jarzębiny Edrik teraz prawie w wychodku zamieszkał i cały jest prosta.
Tak się składa, że potrzebuję guślarza żywego. Jeśli powiem wam, jak wyleczyć Edrika, zostawicie guślarza w spokoju?
Hmm, no w sumie.
Tak czy nie?
No dobra, mów.
Na żołądek dajcie mu napar z dziewanny, a miejsca z wysypką obłóżcie dziką malwą. Kilka dni będzie zdrowy.
Spróbujemy, ale jak nie podziała, wrócimy tutaj. Panowie, idziemy.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Okej, zobaczmy, kim jest ten człowiek.
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary. To na niego guślarz czekał.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Okej, to.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. <laughs> Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy, bez kozy się nie da.
Jeden.
Pomożesz mi, jeśli ją przyprowadzę?
Księżniczko, księżniczko, gdzieś się podziała?
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie.
Okej. To idziemy. Mm, dobra. Tu jest koza.
A, tu jesteś. Kozo, <clears throat> księżniczko, chodź. Co za uparte zwierzę. Dobra, spróbuję z tym dzwonkiem. Chodź, wracamy do guślarza. Gdzieś ty polazła? Niedźwiedź, uciekaj do guślarza.
Silny jest.
Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła?
Księżniczka. Koziu moja, koziu miła.
Wróćmy do Anny i Tamary. Wiesz, gdzie mogą być?
Krew. Trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czyj?
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
M- może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
No dobra, to idziemy. Ale może najpierw jakieś zadanie bym zrobił. Hmm, to nie, to nie. Zobaczmy, co na mapie nowego. O! To miejsce wezmę. Złupię.
Ależ wieje.
Ile tego tu jest? Oh my gosh, ile się tego na mnie rzuciło. Dobra, utopiec załatwi tego kundla. Ja uciekam. Czekam, aż mi się zdrowie odrodzi trochę.
Okej, tam chyba widziałem ukryty quest, to go przy okazji zrobię. Gdzie to było? O, tu jest.
Co wam zrobił ten człowiek?
Ten? Nic. Do wsi jeno zaszedł sygnet na chleba wymienić.
Ale u nas jadła nie ma. Przez czarnych. Stratowali pola, zrabowali spichrze, spalili sady. No to zamiast chleba dostanie pętlę.
Ludzie! Czy wy nie słuchacie? Ja tej wojny nie chciałem! Uciekłem, żeby wrócić do domu, do żony i dziecka! Weźcie wszystko, co mam, ale życie darujcie!
Puśćcie go.
I co, może jeszcze mu dać prowiant na drogę? Konia przysposobić.
Czarni nam nie okazali litości, to i od nas jej nie zaznają.
Próbowałem po dobroci, to teraz spróbuję siłą.
Uciekam. Pałka, kilof.
Dziękuję! Gdyby nie ty...
Gdyby nie ja, zginąłby tylko jeden człowiek. Naprawdę idziesz do żony?
Tak! Tuż przed wojną urodziło nam się dziecko. Dziewczynka. Dałem jej na imię Betrys, po babce. Czemu... Czemu mi pomogłeś?
Bo nie lubię samosądu. Idź już. I trzymaj się lepiej z dala od wsi i gościńców, póki nie przekroczysz Jarugi.
I jeszcze jeden. Dziękuję za oglądanie materiału. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Do następnego odcinka. Pozdrawiam, Rehkopf.